dwunastego marca. Szedłem po drugiej stronie kanału, akurat tropy byków i <laughs> ja patrzę, zrzut leży. Dziesiątak koronny. Ale baja, ale zrzucił. O! Peta tylko spalę. O! O, to świeżutki. Mocno świeżutki. Piękny. Piękny, piękny, piękny gnacior. Skakał i, prze- i zrzucił, nie? Ciekawe, czy drugi gdzieś może do rowu nie wpadł. Ładnie. Jest koronka. No, taki kurde ładny zrzucik.